Dzisiaj, 8 lipca, moje urodziny. Potwierdzam ten fakt, że jakiś czas temu, właśnie w tym dniu, przyszedłem na świat. Jestem w 100% świadomy, czego i kogo dotyczy ta dzisiejsza rocznica. I życzę sobie, kiedy rodzina, przyjaciele wbiją mi w tort 99 świeczek i każą w nie dmuchać, żebym w pełni zdawał sobie sprawę, z jakiej okazji dmucham. Niech mi wtedy nie śpiewają 100 lat, bo to będzie wyglądało, a raczej brzmiało jak jakiś głupi, makabryczny żart. Ja wiem, że te 100 lat to jest takie od lat przyjęte, że to się lepiej wymawia, lepiej się śpiewa. No ale przecież może być 105 lat, 105 lat, niech żyje, żyje nam 5 lat, a robi różnicę. Pojawiają się nowe horyzonty, perspektywy, można coś zaplanować. W ogóle wieje optymizmem. A ile mi dzisiaj stuknęło wiosenek, no to wam nie powiem. Bo wszyscy dookoła mówią, że nie wyglądam na swoje lata. Jak tu idę rano zrobić zakupy do tego naszego małego, wielkiego sklepu, to już ekspedientka: Panie Krzysiu, świetnie pan dzisiaj wygląda. No ja, dobrze wychowany dżentelmen, mówię: Pani Lusiu, pani również. No jak wracam do domu z tymi reklamówkami, to sąsiadki, szczególnie te oparte o parapety okienne. Cześć Krzysiu, dobrze dzisiaj wyglądasz. Grażyna, ty też. No czasami się odezwie jakiś sąsiad. Panie Krzysztofie, co pan robi, że pan tak dobrze wygląda? Panie Januszu, to samo co pan.
No jak wrócę do domu, to kładę te reklamówki na stole, siadam przed lustrem i patrzę, patrzę, patrzę i mówię sobie, cholera, mają rację. No mają rację. A dzisiaj sobota, luz blues, mam dużo wolnego czasu, to tak sobie siedzę i myślę, od poniedziałku do roboty, to będę wtedy tylko siedział. A dzisiaj myślę o urodzinach. Tak ogólnie o dniu urodzin. Ja już dawno doszedłem do wniosku, że dzień urodzin to smutny, przygnębiający dzień. No bo z czego tu się cieszyć? Że człowiek jest starszy o rok? Trzeba nie mieć piątej klepki. A ja mam komplet. Dlatego się nie cieszę. I jak widzę tych solenizantów, jubilatki, jubilatów, tam jak zwał, tak zwał, jak im co roku śpiewają, z reguły ci sami, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam, a ten się cieszy, jeden z drugim. Jeszcze im za to dziękuję. A z czego tu się cieszyć? Przecież ta różnica do tej setki co roku jest krótsza. A wiadomo, co się wydarzy w 101 roku. Dziewiąta dochodzi. Ja się tak właśnie urodziłem. 8:58. Kate dzisiaj już wyjechała o 8:20 z domu. Pytam się, dokąd jedziesz tak wcześnie? Muszę załatwić coś ważnego. Co tu można w sobotę rano załatwiać ważnego? No wiem, że pojechała po prezent dla mnie. Ale czemu tak wcześnie? Salony samochodowe otwierają o 10:00. Tego jubilera z zegarkami tam na narożniku naprzeciwko opery też o 10:00. Co tu jest otwarte teraz? Markety budowlane. Wróci przed 10:00, to znaczy, że nowy model wiertarki.
No ale dobra, co będzie, to będzie. Z każdego prezentu będę się cieszył. Nie ma co gdybać. No a ja już po śniadanku tradycyjnie dwie bułeczki, kajzerki. Kajzerki to te takie ze śmigiełkiem, najlepsze. Do tego pasztet z drobiu, oczywiście ten drobno mielony. Na to kiszony ogórek. Nie ma co się opychać byle czym. Pamiętajcie, tak jak jesz, tak wyglądasz. Dbajcie o siebie. Normalnie w dzień pracy to sobie jeszcze na śniadanie wypijam małpkę, popijam piwkiem albo drugim piwkiem. No to wszystko zależy, co jest do roboty i za ile. No ale dzisiaj urodziny, no to sobie kupiłem więcej małpek. Już byłem o 7 tutaj w tym naszym. Mają takie lodówki, wszystko schłodzone. Sobie jedną przyniosłem. Szkoda, że w kieszeni niosłem, bo się trochę zagrzała. Ale A. Pycha. Pycha. Z gwinta. Smakuje. Zawsze się dziwiłem tym, co piją ze szklanki, bo to nie może smakować. Nie może. To klasyka. Tradycja. Dobrych tradycji się nie zmienia. I dzisiaj nie będę popijał żadnym piwkiem, tylko cytrynówką, tą dobrą cytrynówką, a potem krupnik. No oczywiście nie zupa. No ale cóż, kochani, niech się huśta małpka na gumie, wiwacik. Do zobaczenia na urodzinach za rok. Pozdrawiam wszystkich.